Wombeyan Caves odwiedziliśmy sześć lat temu i postanowiliśmy zwiedzić to miejsce jeszcze raz. Przez góry jest to tylko sto sześćdziesiąt kilometrów od Sydney, ale już w połowie drogi okazało się, że droga jest zamknięta, ponieważ głazy i kamienie staczają się z gór i jest bardzo niebezpiecznie. Trzeba by było wracać i zrobić dodatkowo dwieście kilometrów, więc zaryzykowaliśmy i pojechaliśmy. Obawiam się tylko, ażeby z naprzeciwka nie wyjechał jakiś samochód, bo jest mało miejsca do wymijania. Na drodze coraz leżą jakieś małe porzucane głazy i kamienie, ale widoki są urocze i pogoda dopisuje. Boimy się trochę, że bariera z drugiej strony może zablokować wyjazd, ale na szczęście przyjeżdżamy ją bez problemu i dziękujemy Najwyższemu, że żaden kamień nie spadł na nas. Jesteśmy teraz na kempingu w Wombeyan Caves. Tu jest nasz mały namiocik, tym razem wybraliśmy mały namiot. Teraz Małgosia odpoczywa, tak jest zmęczona po tej podróży. Chwila odpoczynku i wybieramy się do najbliższej jaskini. Wykupujemy żeton, który po wrzuceniu otwiera drzwi do jaskini i można ją zwiedzać bez przewodnika.
In eighteen sixty-five, and today, each one of the cave has its
Kiedy się przechodzi z miejsca na miejsce, czujniki automatycznie zapalają światła i włączają nagrany głos przewodnika. Jest tu kilka jaskiń, ale tylko ta jest tak zautomatyzowana.
Guano prevailed for many thousand years in the caves. Exposing as yellow moss you see in the Opera House Cave and water drips into a cave. Carbon dioxide gases. Bat guano is responsible for some of the brown coloration.
Jesteśmy sami, nie ma z nami żadnych turystów i to mi się podoba w Australii, bo nie znoszę europejskiego tłoku, no chyba że byłbym młody i wybierał się na podryw.
Period of time, and then be destroyed by blink of an eye.
Wychodzimy i spędzamy wieczór na kempingu. Gosia ma wreszcie ognisko i się cieszy, bo ona uwielbia ogniska, nie? Ja nie wiem, co ty w tych ogniskach widzisz. Tylko został popiół, wszystko się spaliło. Ludzie jeszcze śpią, co po niektóre ogniska jeszcze wygasają powoli. Jesteśmy teraz skromni turyści, ponieważ trenujemy nasz nowy namiocik na eskapadę na rzece. Bez materacy trenujemy. Jak się spało, Małgosiu?
No pierwszy raz w życiu spałam nie na materacu, tylko na macie takiej.
Tak.
No i zupełnie nieźle ci powiem.
No.
Spa- A ile godzin spałam? Boż.
Dzielna z ciebie turystka.
Patrz, herbatka mi się leje.
Po śniadaniu kierujemy się w kierunku małego kanionu, przez który przepływa strumyk. Po drodze napotykamy małą dziurę czy grotę i wchodzimy do środka.
Nawet tu wyłącznik zrobili na światło.
Miejsce nie jest tak ekscytujące jak poprzednia jaskinia,
Mhm.
ale dochodzimy do miejsca, z którego widać kanion, który jest celem naszej podróży. Gdzie? Turyści na dole nas zainspirowali i wracamy z zamiarem kąpieli w strumyku.
I dotarliśmy do miejsca. Ja wchodzę do wody aż po szyję, a kamerę trzymam nad głową i idę w górę strumienia. Ale woda czysta jest tutaj. Jest zimna, ale nie jest taka zimna, że nie można wytrzymać. Jest w zasadzie okej. Nie jest zimniejsza niż w oceanie. Może o jeden dwa stopnie, trochę chłodniejsza. A tutaj jest jakaś następna jaskinia. Rzućmy okiem, żeby się nie pośliznąć. No nie będę tam wchodził, ryzykował. Jeszcze mnie tam woda porwie gdzieś. Dobrze, wyjdźmy z tego strumienia. Słuchać jakiś dziwny szum. Czyżby tu był wodospad? No tak, taki malutki wodospadzik chyba tu jest. Tu jest następna jakaś jaskinia mała, tam można wejść. Jak my tu daleko możemy pójść. Łatwo się tu poślizgnąć, ponieważ kamienie są śliskie, a ja mam jedną rękę zajętą, bo mam kamerę w ręku. Więc nie jest to łatwe zadanie. Iść teraz, o rany, śliskie te kamienie. Dobra. Idziemy dalej. Kiedyś tu spotkałem olbrzymiego pająka, który był większy niż moja dłoń. Siedział na skałach. O rany. No, tu są następne jaskinie małe. To się tak mówi, małe otworki, ale on kilkaset metrów mogą prowadzić w głąb. No, jeszcze pójdę z pięćdziesiąt metrów. Dalej nie będę ryzykował.
O kurczę. No chyba sobie daruję. Do tego miejsca doszedłem. Tam dalej jest jeszcze miejsce do pływania, słyszałem. Ale to już troszeczkę za daleko. A może jednak. A może jednak zaryzykować. No, to spróbujemy tędy. Ale ja wiem. Jestem sam, jak sobie tu nogę złamię, to kto mi pomoże? No nic, darujmy sobie. Złoto zawsze mi się z kwarcem kojarzy, bo tam, gdzie znajdowałem złoto, był kwarc. Nie jestem specjalistą w tej dziedzinie. Nie, chyba źle poszedłem. Tędy nie przejdę. No, musicie przyznać, że to ładny widok. Historia kilku milionów lat. Ponoć te jaskinie powstawały i kształtowały się dwieście milionów lat temu.
Czasach.
Cztery... Nie, a może nawet dinozaurów jeszcze nie było. A tu jest jakaś jaskinia. Proszę, popatrzcie się, jaka jaskinia przede mną. Człowiek nie może mieć całkowitego kontaktu z przyrodą, ponieważ zawsze cywilizacja gdzieś się wedrze. No w tej chwili ja tutaj filmuję, słychać szum wody, a nade mną ryk samolotu. Niestety, czas wracać do domu. Miejsce to się nam bardzo podobało i mamy nadzieję, że przyjedziemy tu jeszcze raz ze znajomymi. Kemping jest super, nie za wiele turystów, toalety, prysznice i kuchnia czysta. Aż się prosi, żeby tu jeszcze kolejny raz wrócić na relaks. Do zobaczenia na następnej wycieczce. Bye, bye.